Super miejsce sakralne. Ładowanie komórek neuronalnych. Przekaźnictwo mocy. Zło. Dzisiaj podczas biegu techniczno-wydolnościowego z głównym narzutem na rozwijanie zdolności nastąpił mały przełom. W czasie powrotu z punktu kulminacyjnego usłyszałem buczenie bombowca, potężne trąby. Patrząc na niebo, zauważyłem, że układ percepcji ulega dysocjacji. Pojawiły się pola energetyczne w punkcie uwagi. Myślałem, że zostałem ostro skodowany. Po chwili 600 metrów ode mnie pojawił się obiekt na polu. 6 metrów nad polem, co nie? Kula błyszcząca pod wpływem słońca, co nie? I głos w głowie, że wszystko będzie w porządku. Te istoty magazynują zło w wielkich kondensatach, by nigdy nie wyszło na zewnątrz. Było na wieki powietrzność uwięzione. A ja się śmieję, że to chcę wszystko pochłonąć i rozjebać wszystko i wszystkich. By nie bać się zła, stać się największym złem. Ta istota ostatnio pokazała mi się. Zawsze, gdy dochodziło do jakichś przekazów, pojawiały się dźwięki lub przemykanie cienia. Tym razem przemykało światło i istota świetlista. Ja się śmieję, że chciałem zło wcielone, a jeżeli ta bogini jest czysta, to mogę ją poświęcić na zło całkowite. By ciekło z jej pizdy nasienie zagłady. Wyciekała moja ciecz zemsty. Amen. Kondensat. To tylko lampa solarna. To tylko foton. To tylko serce. To tylko policja, która niszczyła więzy społeczne, degradując nerw sercowy rodzinom chuliganom. Ziobro stara kurwa będzie wyruchany w dupę. Amen.